Ludzie, którzy mają bzika na punkcie ryb. Nie da się tego inaczej opisać, bo jeżeli tej pracy nie kochasz, to nigdy nie będziesz prawdziwym rybakiem z krwi i kości. Jakby powiedzieć, nie wyobrażam sobie, żebym cokolwiek innego w życiu robił oprócz hodowli ryb. Od dzieciństwa byłem związany z rybami i tak już mi zostało, to ja bym powiedział.
Więc było tak, że no albo byłeś z ojcem, albo zostawałeś w domu, więc zawsze z nim jechałeś. Czy miałeś 5 lat, czy 10, czy 15. Więc tak naprawdę samą styczność z rybami już mieliśmy z Agatą od samego początku.
Mój ojciec zawsze mówił, że należy znaleźć swoją drogę. I nie zawsze ważne są te oceny, że jak się tak dobrze człowiek uczy, a on się uczył wcale nie tak dobrze. Miał trójki, ale zawsze miał swoją pasję. Bardzo dużo czytał i oczywiście nieustannie chodził na ryby. Zawsze opowiadał, że całymi dniami przesiadywali ze swoim bratem i ojcem na tych rybach. No i oczywiście mówił to w taki sposób, że nie trudno było wiedzieć, że to była prawda.
I to się u większości nas zaczyna od dzieciństwa i od wędkarstwa. Czyli ja, jak pamiętam, pierwsze ryby łowiłem z tatą na wędkę, mając, nie wiem, 7 lat, może 6. To była taka wąska struga, około 1,5 metra, gdzie w dołeczku pływały sobie płotki, które było widać, jak biorą na haczyk. Na serek topiony łowiliśmy te płotki.
To, że mamy takie doświadczenie, oczywiście wynika z tego, że pracują tam całe rodziny. Tak? Ojciec przyprowadza również swoje dzieci, jeździ z nimi na stawy. Ta pasja w naturalny sposób się rodzi.
Jeżeli masz takich ludzi i z tych ludzi, indywidualistów, pasjonatów stworzysz zespół, No to wtedy osiągniesz sukces. My sami produkujemy te ryby od początku, rozradzamy, produkujemy. Z tych ryb produkujemy kawior i my ten kawior sprzedajemy. I cały ten ciąg zdarzeń jest, jakby powiedzieć, w jednej ręce. Zmiana pogody, zmiana ciśnienia, inny wiatr wieje z południa, inny ze wschodu, ryba się inaczej zachowuje. Są takie dni, kiedy ta ryba nie chce brać paszy, nie wiesz dlaczego, nie? A za 2 dni przychodzi burza. Ale to ciśnienie już się zmienia półtora dnia wcześniej. Te ryby 2-3 dni wcześniej szybciej reagują na to. A w ogóle wszędzie są takie niskie tleny? Rano?
Rano dziewiątka miała 58, to najniższe.
Wiesz, to nie jest tak, że przepływem coś uzyskasz, jak on też ma na odpływie, tam nie wiem, 70%. To on ci nie daje wody 120% na staw, tak? Zrobisz tu, nawalisz ryby, zrobisz duży przepływ, no trzeba czekać. To, że coś robiłeś 100 razy, ja mówię, 500 razy łowiłem takie przesadki, 500 i mówię, 485 razy wychodziło, a czasami nie wyszło. Nic. I do dzisiejszego dnia nie wiem dlaczego, nie? Kiedyś była cały staw zalany, pięknie przygotowany, pokarm odpowiednio i tak dalej. Nic nie wyszło. Tu niczego nie możesz być pewien. Możesz odrobić wszystkie, najlepiej wszystkie lekcje. I nie wychodzi.
Codziennie musisz obserwować te ryby. To nie jest tak, że przychodzisz i sobie każdy dzień powtarzasz. To jednak w ciągu paru godzin może coś się zmienić.
Wszyscy są czujni, zwarci, bo naprawdę w tych hodowlach to nie masz więcej czasu, natura ci nie daje niż 15 minut. Przestanie płynąć woda, po 15 minutach twoja praca roczna, pięcioletnia, a w przypadku jesiotrów nawet 12-letnia idzie w dym.
Jak masz nie być dumny, jeżeli reprezentujesz jeden z najstarszych zawodów na świecie? Dalej taki sam. Trzeba spojrzeć na to w taki sposób. Parę tysięcy lat temu pływano łodzią. Dzisiaj te łodzie są prawie takie same. Też są łodzie drewniane. Niektóre się zmieniły na aluminiowe czy na plastikowe. Ale pych jest dalej ten sam. Czasami oczywiście, że młody rybak sobie chce, zakłada sobie silniczek, Daihatsu czy jakiś inny, a stary rybak bierze pych i płynie sobie o pychu, a jak młody chce włożyć silnik, to mówi, gdzie silnik? A co ja będę widział? Co ja będę słyszał? Po co ty wypływasz na wodę? Tylko zakarmić? A co ty będziesz widział na tej wodzie? Czy ty usłyszysz rybę, która tego, zobaczysz, gdzie ona jest, w której partii stawu i tak dalej? Czy coś się złego nie dzieje? Ty tego nie zauważysz. A jak płyniesz sobie od 4 rano czy o 5 rano, cichutko, nie ma fali, płyniesz sobie o pychu, to wszystko widzisz. Kolor wody, wszystko, to co wszystko nam daje informację, co się dzieje w tym stawie. Jak ten staw żyje, czy z rybami jest wszystko w porządku i tak dalej.
To wszystko składa się później na efekt finalny. To wszystko ma wpływ. To, gdzie jesteśmy, to w jakiej wodzie te jesiotry pływają, jak ten ichtiolog czy rybak, tak? Jakie będą wyglądać jego dni w pracy, czy na pewno do wszystkiego dopilnuje.
Czemu my tak kochamy te jesiotry? My z tą rybą wiążemy się w jakimś stopniu 9, 10, 11, 12, 13 lat. Mamy osobniki, które mają 16, 17 lat. Więc to jest prawie jak twoje dziecko, tak?
Tu chodzi o to, żeby ten klient ostateczny dostał to, na co po prostu tyle osób tak długo pracowało. Moim napędem każdego dnia jest to, że mogę opowiedzieć, jak ten produkt był przygotowywany przez te 12 lat.